Marcin, Marcin, bo ja mam taki problem, bo fizjoterapeuta w moim gabinecie, on ma cały czas puste kalendarze. Z czego to wynika? Może marketing nie działa?
Może.
No ale co ja mam teraz zrobić?
Może sprawdzić. A skąd wiesz, że nie działa marketing?
No bo ona ma puste kalendarze.
No ale to świadczy o tym, że nie działa marketing, czy o tym, że ma puste kalendarze?
No myślałam, że jak marketing działa, no to się kalendarze będą zapełniać pacjentami.
Mhm. To ciekawe. A może problem nie leży w marketingu, tylko na przykład w rejestracji, jeśli jest taka, czyli sam symbol rejestracji oznacza, nieważne, czy to jest rejestratorka, czy ty jako fizjoterapeutka jesteś rejestratorką, nie? Może ten element nie działa, czyli marketing działa dobrze, ale ty nie masz czasu odpisać w odpowiednim czasie, albo nie masz rezerwacji online i pacjent tak naprawdę nie ma jak się do ciebie dostać. Może być to problemem, prawda? Drugim problemem może być to, czy marketing działa, e, tego nie wiemy, trzeba sprawdzić. Czyli znowu matematyka pewna, nie? I patrzenie na fakty. A ile tych nowych pacjentów dostała fizjoterapeutka lub fizjoterapeuta?
Dwudziestu.
A ilu ta fizjoterapeutka zapisała tych, z tych dwudziestu na pacjentów na drugą wizytę? I przyszło tych pacjentów.
No w sumie to nie sprawdzałam.
Nie sprawdzałaś. No to jeśli nie sprawdzałaś, no to nie możesz założyć, że marketing nie działa. Bo z marketingu wystarczy, że będziesz miała pięciu nowych pacjentów, tak? Jeśli tych pięciu zapiszesz, załóżmy tylko na trzy wizyty, to ile masz kolejnych zabiegów? pięć plus jeden, tak?
No.
Czyli masz sześć. Różnica kolosalna, nie? Mieć sześć wizyt i teraz potrzebujesz z tych sześciu wizyt potrzebujesz pozyskać kolejnych nowych pacjentów, czyli znowu musisz za to zapłacić z rynku, tak?
Mhm.
A przy pierwszym, e, przy pierwszym podejściu masz pięciu pacjentów i z tego robi się piętnaście e, wizyt, nie? No to teraz idąc, kto prędzej zapełni kalendarz? Która fizjoterapeutka, numer jeden czy numer dwa?
Tak naprawdę my robimy taką symulację rozmowy biznesowej, <laughs> jaką Marcin często przeprowadza z fizjoterapeutami. To nie jest żart, tylko tak właśnie tak to wygląda i tak to wygląda w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, że ktoś przychodzi i twierdzi, że nie działa marketing, że coś tutaj nie gra, a tak naprawdę nie sprawdza podstawowych rzeczy typu ile nowych pacjentów przyszło do tej fizjoterapeutki czy do fizjoterapeuty, ilu kolejnych zapisało na, na, na drugą wizytę, czy sprzedał pakiety, tylko jest zero-jedynkowo, no, że coś nie działa.
Tak to wygląda. Coś nie działa.
Powiedz mi, jak to jest możliwe, że jak fizjoterapeuta pracuje gdzieś przez rok i on ma dalej, przez cały ten rok ma puste kalendarze, cały czas ma dziury w kalendarzu. Ja nie mówię, że tam pojedyncze godziny, tylko cały czas ma dziury.
Mhm. No, z czegoś to wynika.
No to z czego to wynika? No najczęściej, najczęściej właśnie z tego czynnika, że Raz niesprawdzane, w jaki sposób pracuje z pacjentami, nie umawia ich na kolejne wizyty, więc są pojedyncze, czyli cały czas jest napływ nowych, oni przychodzą jednorazowo na wizytę, więc te dziury cały czas będą.
No. Mhm. Dokładnie, nie wiem kiedy to puścisz, ale dokładnie dzisiaj rano miałem mentoring.
Właśnie to jest inspiracja do tego filmu. <laughs>
<laughs> Dokładnie dzisiaj był mentoring, w którym ktoś właśnie przedstawił informację, w których twierdzi, że ktoś ma pusty kalendarz i nie da się go zapełnić. I zapytałem, a jak długo ten kalendarz jest, czy jak długo ten, ten specjalista już jest w tej placówce? Półtora roku. Uważajcie, półtora roku prowadzący biznes nie potrafi zapełnić kalendarza, tak? Uważaj, na sto godzin miesięcznie. Na sto godzin miesięcznie, nie na pełen etat.
Mhm.
Na sto godzin. No to jeśli przez półtora roku nie udało się zapełnić kalendarza na sto godzin, to nawet się to nie uda przez dziesięć lat.
Tak.
Nie? No bo to jest matematyka. Czyli coś się dzieje takiego, że nigdy to nie nastąpi, jeśli się nic nie zmieni. No bo półtora roku to już jest wystarczający czas, żeby zapełnić, jeśli a, specjalista buduje zaufanie pacjenta, jeśli jest ekspertem w gabinecie, jeśli rzeczywiście pomaga pacjentom, no to siłą rzeczy przez półtorej roku powinny już zacząć działać dawno polecenia, czyli jeśli jesteś super i rozwiązujesz problemy ludzkie, to cię polecą i powoli zacznie się ten kalendarz zapełniać. Przez półtorej roku to jest sto procent do zrobienia, tak? Oczywiście dużo szybciej, w trzy cztery miesiące to jest do zrobienia, pod warunkiem, że spełniamy podstawowe funkcje. Czyli podstawowym to jest, jesteś ekspertem w gabinecie, prowadzisz pacjenta za rączkę i mu jasno i klarownie mówisz, co i jak będzie wyglądać, jakby wyglądać terapia. Jasno mówisz, w jakim czasie rozwiążesz ten problem. No i zbudujesz z tym pacjentem zaufanie, że on naprawdę ci uwierzył w to, co ty mówisz. Jeśli masz puste kalendarze, to znaczy, że pacjenci ci nie wierzą w to, co ty robisz w ogóle.
I pierwsze rozwiązanie dla właściciela gabinetu to jest nauczenie się sprawdzania, dlaczego ten kalendarz jest cały czas pusty. Dlaczego ten kalendarz się nie uzupełnia z biegiem czasu. Pierwsze rozwiązanie. Trzeba umieć, y, nauczyć się liczyć i sprawdzać, w jaki, jaki sposób to sprawdzać, w jaki sposób to liczyć.
Mentalna matematyka.
Mentalna matematyka. Zapraszamy na szkolenie dwudziestego trzeciego sierpnia o godzinie dziewiątej. To jest dla właścicieli i dla właściciela druga, druga rzecz, jeżeli już zidentyfikuje, o co chodzi, że tutaj no, przepuszcza tych pacjentów, to zaczyna się praca wewnątrz z, właśnie z tym terapeutą.
No, Beatko, czy dołożyłabyś do marketingu, do pozyskiwania większej ilości pacjentów do terapeuty, który na dziesięciu pacjentów wypuszcza dziewięciu po pierwszej wizycie? Dołożyłabyś jeszcze kasy?
No to jest tak, jakbym chciała nalać wody do dziurawego kubka.
No to, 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 a chciałabyś się napić, nie?
Tak.
To nalewałabyś?
<laughs> No nie.
No nie. A większość z Was cały czas chce dolewać albo już stęka, że marketing nie działa, co jest abstrakcją, prawda?
I bardzo często jest tak, że dokładają do tego marketingu z nadzieją, że będzie więcej pacjentów.
No. <laughs> Tak, że się zapełnił kalendarz.
I, i nowych pacjentów faktycznie jest, ale, ale tak jak mówię, to jest sito.
Jest, tak. No to zróbmy skalę teraz, nie? Przy dziesięciu dziewięciu wypuszcza, nie? Uważaj, dołożyłaś do marketingu i pozyskałeś mu sto pacjentów. Ilu wypuścił?
Tak, może przy dziesięciu jest, dobra, no jednego zapisał, ale przy skali stu to już troszkę zaczyna boleć.
No, to ilu, to ilu w tej skali, dokładnie w tej samej skali procentowej, to ilu wypuścił z powrotem?
dziewięćdziesięciu.
Czujesz? Nie? No to jest kosmos, to są finanse, które nigdy wam się nie, nie zepną, no bo pozyskanie pacjenta kosztuje, prawda? Czyli wiemy, że pierwszy pacjent, którego pozyskałeś przez internet, wydałeś na to pieniądze, zbudowałeś pod to stronę, zbudowałeś pewne struktury marketingowe, które mają pozyskiwać pacjentów. One nigdy się nie zwracają w pierwszej wizycie, bo koszty gabinetu, bo koszty prądu, bo koszty zusu, bo koszty wszystkiego są dużo większe niż pieniądze, które pacjent przyniesie za pierwszą wizytę.
Nie chodzi też o to, że pacjentów trzeba zapisywać na kolejne wizyty, żeby się gabinet spiął, bo nie o to tutaj chodzi.
W ogóle nie o tym rozmawiamy teraz.
Wi- wiadomo, że pacjenta trzeba przeprowadzić przez terapię, żeby go wyleczyć. A jeżeli dałoby się to zrobić na jednej wizycie, to już mówiliśmy, że taka wizyta powinna kosztować dwa tysiące. Jeżeli dałoby się to faktycznie zrobić na, jedno, na jednej godzinie terapii.
No ale nawet jakbyśmy temu pacjentowi ulżyli w bólu w pierwszej wizycie, bo są tacy magicy, co to potrafią, no ale to co ty wiesz, co się z tym pacjentem podziało za godzinę, za dwie, za trzy, za pięć, jeśli ty nie masz w ogóle z nim kontaktu? To nawet jak mu pomogłeś, to chyba warto by go było zobaczyć na drugiej wizycie, skontrolować, jak jego ciało zareagowało i czy rzeczywiście te czary mary, które wykonałeś, jest stabilne i czy w ogóle się utrzymało, prawda? Przynajmniej tyle. Czyli ta druga wizyta wbrew pozorom jest obowiązkowa, mało tego, z punktu widzenia medycznego, tak jak fizjoterapeuci zostają nauczeni, że ty musisz sprawdzić później na kontroli, czy swoją terapię wykonałeś, jak ją wykonałeś i jaki efekt dała, prawda?
Z perspektywy pacjenta, jeżeli fizjoterapeuta powie mu, przyjdź na kolejną wizytę za tydzień, bo muszę zobaczyć, co się dzieje z twoim ciałem, co się dzieje z organizmem, jak się czujesz, to pacjent poczuje się wtedy zaopiekowany.
No, też tak sądzę.
Że przyszedł, ktoś poświęcił mu czas, poświęcił mu uwagę i jeszcze dalej jest zainteresowany tym, co się z nim będzie działo.
Tak. Dokładnie tak. A Fizjoterapeutom się wydaje, że zrobili czary mary hokus pokus, nie? I po pierwszej wizycie wypuszczają pacjentów i twierdzą, że a, pacjenta nie stać na wizyty, twierdzą, że po prostu już tak super robili z robotę, że oni wiedzą, że już mu pomogli, a potem my rozmawiamy z tymi pacjentami, nie? Z tymi, co, co już nigdy do niego więcej nie przyjdą. Nie? Co mówią? No wiesz co, no byłem u niego, ale w sumie coś tam czary mary jakieś zrobił. E, teoretycznie mnie przestało boleć, za godzinę mnie zaczęło boleć jeszcze bardziej. E, Nie kazał mi przyjść, stwierdził, że mam sobie sam sprawdzić, jak będzie. E, I co? I na trzeci dzień idą do innego terapeuty i szukają znowu pomocy, ale do tego już nigdy nie wrócili, nie? Bo on nawet nie wie, co się podziało, nie?
Tak.
Więc e, oni myślą, że e, pacjenci e, nie rozmawiają później między sobą i potem się dziwią, że ktoś ma puste kalendarze cały czas i nikogo nie ma z polecenia, nie? Bo hokus pokus czary mary, hokus pokus czary mary i jestem cudotwórca, po pierwszej wizycie wypuszczam wszystkich do domu.
I puste kalendarze. <laughs>
Ale to jest wbrew jakimkolwiek zasadom, które właśnie nasi wspaniali eksperci się uczą na swoich szkoleniach, nie? Bo kogo nie zapytasz, to w ogóle jak kogoś zapytasz, czy gdzieś, gdziekolwiek ci pokazują, że po pierwszej wizycie masz wypuścić kogokolwiek do domu i nigdy ma nie wracać, to jeszcze taki się nie zdarzył, który by powiedział, że no nie, no tak mnie nauczyli. To czemu większość z was tak robi?
I tutaj jeszcze, no, gdyby się pojawiły jakieś komentarze, bo często się pojawiają komentarze od fizjoterapeutów, a że fizjoterapeuta jak jest dobry, to nie potrzebuje ani marketingu, że tylko słabi fizjoterapeuci nie mają pacjentów. Ja się nie zgadzam z tym, bo tu nie oceniamy wiedzy i umiejętności fizjoterapeutów, tylko sposób, w jaki komunikują pacjentom, co się ma dalej zadziać. To wynika z wielu rzeczy. Może być z jakiegoś strachu, że a co jeśli mu nie pomogę. Myślę, że głównie tutaj chodzi o, o strach przed tym, co się może wydarzyć. Strach przed powiedzeniem ceny, strach przed zaproponowaniem pakietu, bo ktoś powie, że a za drogo i co ja wtedy powiem, jak ja się wtedy zachowam, więc myślę, że z tego raczej to wynika, nie dlatego, że ktoś jest słabym terapeutą.
To, czy ktoś jest słabym terapeutą, to nie nam oceniać. My o tym w ogóle nie mówimy.
Tak.
Nie wchodzimy w ogóle w wasze kompetencje medyczne, prawda? Tylko my tutaj mówimy o umiejętnościach miękkich i o prowadzeniu biznesu i tego tutaj was uczymy. A wy jesteście wspaniałymi ekspertami i nikt wam tego nie zabierze. To, co wiecie, to wiecie. W to nie wchodzimy.
Zgadza się. To co? My idziemy dalej.
My idziemy dalej. Trzymajcie się. Do zaś.